Cześć, jestem Patryk.
Cześć, jestem Sylwia.
Znajdujemy się w salonie Rowery Kwidzyn, gdzie prezentujemy kolejny rower od Gianta. Jest to dzisiaj Sylwia?
Jest to najnowszy model XTC SLR 1. Kolekcja 2025, która dopiero wkracza na rynek i wjeżdża do naszych salonów.
Tak jest. Z Giantem jesteśmy już związani od około 15 lat. Od samego początku na mojego sklepu w Kwidzynie handluję Giantem i też widzimy progres tej marki, jak ona się zmienia, jak dostosowuje się do rynku, jak wprowadza swoje nowości, czy też jest pionierem w niektórych rozwiązaniach, tak?
Dokładnie.
Tutaj mamy zastosowaną ramę aluminiową ze stopem SLR. Jest to stop 6011.
Tak jest.
Stop bardzo lekki, rama jest sztywna. Też można tutaj zauważyć w tylnym trójkącie asymetryczne dolne widełki, co nam daje tutaj dodatkową sztywność. Teraz tak, jeśli chodzi o zawieszenie, Sylwia, jaki mamy tutaj widelec?
Jest to widelec Crest 34 od Gianta i tutaj mamy skok 100 mm. Jest amortyzacja powietrzno-olejowa z blokadą amortyzacji z manetki.
Tak, i tutaj warto wspomnieć, że amortyzator powietrzny pompujemy specjalną pompką przeznaczoną do amortyzatorów, nie kompresorem na stacji, tak?
Tak jest.
Także tutaj na to warto zwrócić uwagę, żeby w prawidłowy sposób też obsługiwać ten sprzęt. Dostajemy też od Gianta dropper, tak? Czyli tą sztycę, tak zwany myk-myk pod siodłową. Sprawdza się to bardzo fajnie w terenie, w trudnym terenie, gdzie mamy trudne zjazdy technicznie. Możemy obniżyć sobie środek ciężkości, dzięki czemu te prowadzenie, nasza kontrola nad rowerem się zwiększa. Jeśli chodzi o koła, Sylwia, tutaj mamy koła 29 cali, oczywiście na sztywnych osiach.
Tak. Tak, tak. Przód, tył, sztywne osie i koła są to również obręcze Giant na piastach Shimano. Koła 29 cali z szerokością maksymalną opony 2,4. I takie fabrycznie są założone, są to opony Maxxis Recon Race, tak.
Recon Race model.
I to jest grubość, szerokość 2,4 i taka maksymalnie może być zastosowana.
Tak jest. I tutaj fabrycznie dostajemy też zalane płynem, mlekiem uszczelniającym koła.
Tak jest.
Także to wyjeżdża już ze sklepu z systemem tubeless, gotowym do użytkowania.
Tak.
Co w tym rowerze mamy zmontowane? No to mamy zamontowany wspornik kierownicy, który docelowo ja bym zamontował odwrotnie, aby ta geometria była nieco bardziej agresywna, bo w tej chwili mamy go w ustawieniu takim lekko turystycznym, można powiedzieć.
Odwrotnie.
Jeśli chodzi o hamulce, jakie hamulce tutaj zostały zastosowane?
Tak, jeżeli chodzi o hamulce, to są to hamulce Shimano BRMT 501 z tarczami w systemie Centerlock. Przednia tarcza 160, 180, 160 tył, czyli zastosowanie dwóch.
180 przód, 160 tył. Także takie zastosowane tutaj zostały tarcze. Oczywiście te klamki są krótkie na dwa palce, tak? Także nie są jakieś tam długie, turystyczne. Wygląda to bardzo estetycznie i prawidłowo działa oczywiście. Jeśli chodzi o samą ramę, też wróćmy do tej ramy, bo standardem już jest prowadzenie wewnętrzne linek, ale Giant też dba o to, żeby ten rower wyglądał, tak? On jest no, pięknie pomalowany, Tutaj się mieni nam w świetle brokat na górnej rurce, także to wygląda naprawdę bardzo dobrze.
Tak.
Oczywiście główka jest tapered, czyli tutaj mamy ten szerszy ster w dolnej części i press fit support. No i w ten sposób przechodzimy płynnie do napędu, tak?
Do napędu, tak.
A za napęd tutaj odpowiada grupa Shimano SLX.
W większości.
Mamy korbę też SLX-a i to jest wielkości 32 fabrycznie, maksymalnie możemy zamontować 36.
36 to jest maksymalna zębatka.
Także ktoś, gdyby chciał mocniej pojechać, szybciej, ma mocniejszą nogę, jest taka opcja, 36 maksymalnie nam tutaj się zmieści. Z tyłu oczywiście mamy 12 przełożeń i to jest też kaseta, przerzutka jest SLX-a, tylna kaseta jest w rozstawie,
Tak jest. 10,51.
czyli też ten maksymalny rozstaw, jaki może być w Shimano, jeśli chodzi o zębatki 12-rzędowe.
Duży zakres.
Ten model występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, tak? Mamy prezentowany czarno-grafitowo-zielony oraz występuje w kolorze takim bardziej czerwonym, tak?
Tak. Zielony. Tak, czerwony, nieco może wpadający w pomarańcz, ale rzeczywiście one, te nowe malowania, nowe odsłony kolorystyczne, cała kolekcja Giant, my już ją znamy, <laughs> wiosenną, jest zdecydowanie bardziej kolorowo, jest jaśniej.
Tak. Tak, i te rowery zawsze, każdy jeden rower Gianta, ja mam takie przekonanie, że wygląda na żywo dużo lepiej niż na zdjęciu w internecie czy w katalogu, tak?
Tak, tak, tak.
Także szczególnie jak go w piękny, słoneczny dzień wyprowadzimy na zewnątrz, przed sklep, naprawdę robi bardzo duże wrażenie ten rower.
Tak. Dokładnie tak, mam takie samo zdanie.
Ta maszyna przeznaczona Dla ambitnych amatorów, tak, to już na tym rowerze można się śmiało pościgać, można pojechać sobie tu w Kwidzynie na przykład na tereny rekreacyjne Miłosna, gdzie są porobione bardzo fajne ścieżki rowerowe, single tracki, no, na które tak naprawdę przyjeżdżają tutaj do nas z okolicy kolarze i bardzo chwalą te tereny, przygotowanie tych tras.
Tak. Właśnie. No tak. Wy macie gdzie jeździć.
No i zawody, które będą się odbywać chyba we wrześniu w tym roku na Miłosnej, XC Miłosna. Także też serdecznie pragnę Państwa zaprosić na ten wyścig, tak? To <laughs> naprawdę jest co jechać, że tak powiem, nie?
No, wydaje mi się, że takie modele z serii właśnie cross country cieszą się tutaj dużym zainteresowaniem w waszych terenach.
Tak, to właśnie Kwidzyn, czy ogólnie północna Polska. Hardtail ma tu prawo bytu, tak? I jest fajnym rozwiązaniem na takie tereny. Jeśli chodzi o ten model, też on może być dla ambitnych amatorów, tak jak wspomniałem, ktoś lubi jeździć rowerem, chce mieć lekki, fajny rower XC, niekoniecznie też jeździć w super trudnym terenie, też ten rower spełni jego oczekiwania, tak?
Tak.
Także tutaj na pewno można nad nim się pochylić, jeżeli chcemy mieć na ALUXX SLR ramie. Jest ten model. Oczywiście też występuje wersja SLR2, która jest nieco tańsza.
Tak.
Ona jest wtedy skonfigurowana na grupie Shimano Deore również 12-rzędowej. Także to jest ciekawa propozycja, nieco tańsza, ale mamy tą samą ramę, możemy sobie ten rower później upgrade'ować ewentualnie. Także to jest na plus, myślę.
Ale jeszcze w drugą stronę, bo możemy iść jeszcze wyżej i pokusić się o karbon.
To już wtedy właśnie, to jest taki rower, który jakby pośredni, tak? Mieliśmy początkowo jakiegoś, powiedzmy, Talona, zwykłego górala, później ktoś ambitniej chce pojeździć troszeczkę, no to bierze sobie XTC SLR i skoro widzi, że się ściga, wkręcił się w ten temat, raczej kończy się to na karbonie najczęściej, tak? I to albo karbon podstawowy Advanced lub Advanced SL.
No tak, prędzej czy później. <laughs>
Te rowery też oczywiście mamy dostępne w sklepie. Myślę, że ten rower dosyć namiesza na rynku w segmencie XC. Jest to bardzo ciekawa propozycja. Zapraszamy do sklepu do zapoznania się z tym rowerem. A na dzisiaj to wszystko, jeśli chodzi o Gianta XTC SLR 1. Do zobaczenia, hej!
Cześć.